I wanna make up right now, now, now. I wanna make up right now, now, now. Wish we never broke up.
Witajcie w kolejnym odcinku w grze Hunted Kuźnia Demona. I kontynuujemy dalszą rozgrywkę. W tej chwili podnosimy sobie tą bramę, czy co to jest, nie wiem, co to. <laughs> I idziemy sobie dalej. Dobra, idziemy tu iść musimy. Strzelamy. O kurczę. Co mnie tak strzela? Dobra, mój tam rozwalił już tego, dobrze. Coś mi tak z daleko, coś tam, z daleka coś mi dobrego, coś tam, jakiś dobry ten potworek jakiś tam nawalał. Kurczę, no. A to mój jest. Przecież no, jeszcze tamtego zabiłem. Ten łuk jest dobry, szybko strzela. Z tam muszę iść, no dobrze idę. Fiolkę sobie użyłem. Dobrze, idziemy. Aha, to jest tamten, wiem już, co mnie tak nawala. Kurczę. Nie widać go prawie nic tam. Muszę podejść bliżej. Ups. Tam mogę zejść? Może tu muszę iść? Nie. Muszę iść tamtędy. R. Fiolkę muszę użyć. I idziemy bliżej. Gdzie to teraz jest? Tu jest. A, są dwa takie. Jedno już jest zabite. Monetę podniesiemy. I kolejne sobie rozwalimy. Monetę podniesiemy. Na miecz zmienimy. I tych pozabijamy. A gdzie jest mój koleś? A tam gdzieś chodzi sobie. Dobra, łuk. Gdzie? Nie mogę tej fiolki. Dobra. To idziemy sobie Z. Tędy, dobra. Tu fiolka leży? Nie, to nie fiolka, myślałem. Dobra, idziemy sobie tędy. Tu teraz są. O, już ich tam idzie. Aha, zapomniałem, że ja mam te moje czary moje. Wolamy, z czarów tam szybko padają jeszcze z tego. Ten jest dobry. Tak jakby to wybucha tak wszystko. I bum, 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 bum. Kryształy mam. To samo. Ta sama tarcza. Dobra, ten już zabity. Coś leży jeszcze. Co tu jest? Nie mogę zobaczyć. No to normalnie. Podchodzę do tego i nie mogę. Może jest dla mojego kolesia, dlatego nie wiem. Dobra. <clears throat> Z i idziemy tutaj. Mieczyk. Mieczyk znowu zmieniłem sobie. No i biegniemy tutaj gdzieś. Z. Dobrze. E. No i podnosimy to coś.
O, to jest takie te żółte z przodu, co jest, to tak wybucha, jak to strzelę. Teraz będzie bum, o, nie trafiłem, znaczy nawet nie strzeliłem, bo coś mnie tam strzeliło. Schowałem się, tam jest, tam tu coś. Gdzie to jest? A, tam jest, dobra, wiem już gdzie. Kurczę, mam... Ty mówię, mam, nie mam właśnie fiolek. A, tam walnąłem kilka razy, chyba nawet to zabiłem to coś. Możesz, kurczę. Ku. Zaraz mnie zabiją. Szybko, szybko, szybko. Jest, dobra. Tarcza ta sama. Strzały uzupełniłem. To jest chyba kryształ czy coś. Nie wiem, coś tam było. Teraz tamte coś tamte muszę porozwalać. A fiolek nie mam. O, tutaj też jest. Nie widziałem tego tutaj. Dobra, leży. Tam jeszcze. Dobrze. Jest chyba już zabite. Trzeba jakąś fiolkę czy coś znaleźć. O, to jest lepsze. Przyda mi się. Jest fiolka, fiolka. O kurczę, dobrze, że fiolkę użyłem, bo już bym był zabity. Dobrze. Co tutaj my jeszcze mamy? Nic nie mamy. Tędy, tamtędy mamy iść. A tędy się przejdę, bo może tutaj coś być ciekawego. Jakaś broń nowa, łuk nowy czy coś, nie wiem. Tam zejść nie mogę nigdzie. Nie, to idziemy, dobra, teraz się wracamy. Tutaj, gdzie to jest? Tu, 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 o tutaj. Idziemy sobie. Patrzę, może takie te będą zbrojownie czy coś takiego. Żeby sobie jakąś nowy łuk czy coś, tarczę, nie wiem, zdobyć. Coś takiego nowiutkiego, nie? Ale nie widziałem nigdzie. Dobra, kuj. Po ile tego życia swojego już stracił. Ku. Już prawie zabite. Gdzieś tam teraz, o, kilka strzałów, jeszcze mój tam podejdzie, dobije. Już leży. Ha, fiolka leży. Nie, tamto mi życie uzupełni, dobra. Escape, escape. Życie uzupełnione. E. Idziemy tu jakąś dźwignię, coś się tam otworzy. To się podniesie. <clears throat> Ile nietoperzy jest? Czy to kruki, czy co? <laughs> Nie wiem, chyba nietoperze raczej.
Dobrze, zaraz chodzimy sobie gdzieś tutaj na dół. Rozwalamy. Fiolka będzie. A, ta gorsza, ta niebieska. Niebieskich to ja tam nie chcę. Ja spację. Mówię, spację wciskam. <laughs> Dobra. Ta, przejść tam szybciej, szybciej. Też chcę przejść. Idźcie, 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 idźcie szybciej. Szkoda czasu na was. Się obraca ja z tym łukiem. Jakie strzały długie dosyć są. Dobra. I nie ma żadnych takich dzbanuszków czy czegoś, żeby strzały, temu strzały, jakieś fiolki zdobyć. Ale nie było, nie widziałem tam nigdzie. <clears throat> O, nie, tam nie trafiłem w niego. Dobra, i nawalamy, dobra, nawalamy, strzelamy tutaj. Ku jeszcze dobijemy i dobra, już jest zabita. Jeszcze po prostu w łeb zaraz dostanie, tak? Nie wiem, jakiś mój tam pozasłaniał, nie wiem, co tam było. Tu się kucnę jakoś. Czy tu się kucało, bo ja nie pamiętam. Bo ile da się w ogóle kucnąć. Może gdzieś którędy inaczej będę mógł przejść. Tam coś... Aha, to się strzela w to. Aha, strzałę trzeba podpalić. Gdzie tu strzałę teraz podpalę, bo oto to nie mogę. Ja miał podpaloną strzałę, to bym mógł wtedy. A tutaj jest z przodu te. Takie ognisko, czy coś tam, nie wiem. A gdzie mam? No, takie te. Było przewrócone w dół. I teraz sobie to powinno spłonąć chyba. No nie wiem, zielone jest ten. No, strzelam i co? Już się skończył mi ten ogień. Dobra, mniejsza z tym, idziemy sobie do przodu. Podpalę sobie strzałę, bo to jest ciemno. Będzie troszkę widniej. Monety sobie zbiorę. Gdzie ja przyszedłem? Tam gdzieś, nie wiem. Dobra, idziemy. Sobie tutaj teraz do przodu.
Co tutaj mam? Jakieś podziemia. Nie lubię po takich podziemiach chodzić. Wolę gdzieś tam na powietrzu chodzić. Lepiej jakoś mi tak, nie wiem. Tak ciemno tutaj zawsze. O tak, o, teraz jest dobrze. Sobie tak na powietrzu jak chodzę. Wygodniej mi jakoś, nie wiem czemu. Ale ja tak wolę. A to jakiś człowiek, to tego nie. Ha, na dół muszę zeskoczyć. Tu sobie te kryształy. <clears throat> Miałem chyba dwa kryształy. Dobra, Nie wiem, na co teraz tam wykorzystać. Tu mamy maksymalne, co mi teraz tylko zostało. Teraz kontrol na Caddoca przełączymy. To samo tutaj bierzemy. Enter. Wróć. Enter kup. O, ja tego nie mam. Na dwójce i na czwórce mam to samo. Na czwórkę weźmiemy sobie. A to ma być na dwójce. No. I dobrze. Enter, potwierdź. Aha, jeszcze mam kryształy. Tylko to... Dlaczego tego nie mogę? Aha, jeszcze magia bitewna jest jakaś. Nie. Na Elarę pierw wezmę sobie, zobaczymy tutaj. A to z łuku coś jak strzelam, tak? A tutaj też z łuku. A tu jakoś coś to odwrotnie. A to jak z miecza chyba. Dobra, coś. A mogę to w ogóle? Nie mogę. Nawet. Dlaczego to nie mogę? Dobra, a Caddoc? No, nie to. Wróć, lewy shift. A tutaj mogę, nie wiem czemu. Tylko mało mam tych takich sobie, żeby zmienić. A co mi tu daje? Nie wiem, na które to dać teraz. Ale na tamto mi się czwórka nie zapisała, nie wiem. Dam sobie zamiast jedynki, to jest coś podobnego, nie wiem. Dobra, enter, potwierdź. Tu jeszcze muszę sobie zmienić na to i to muszę ustawić to na czwórkę i enter. No dobra. Jest teraz na czwórce. I teraz E'Lara. No nie może tutaj. Nie wiem czemu, ale nie można, dobra. Tutaj też nic już nie mogę, już mam tutaj na razie wymaksowane. Dobra, to wracamy. Sobie na Caddoca nie zmieniam, wolę Elarą pochodzić. Dobra, Z. Którędy ja muszę iść gdzieś tam, dobra, a tutaj co mamy?
Nowy wpis w księdze wiedzy. <clears throat> Dobrze. Zaraz coś się wyświetli chyba? Nie, nie wiem, dobra. O, idziemy sobie dalej. Z, idziemy tędy, musimy sobie iść, okej. Strzały sobie podpalimy tutaj, tam. Nawet chyba miałem, ale dobra. Idziemy. O, są takie te. Fiolka czerwona nie było, czerwonej fiolki. Tu sobie biegniemy do przodu. Podnosimy sobie tą bramę. <clears throat> Same pajęczyny gdzieś tutaj wszędzie są. Dobra, no i sobie ciśniemy. Gdzieś. Pomijamy sobie przerywnik. Tak. Dobra, wracamy gdzieś i idziemy. Jakieś zadanie jeszcze się nie wyświetliły. Ścięło coś tam się. A tutaj co mamy? Co tu jest? Napiłem się czegoś tutaj czy coś? Nie wiem. Ku. Tam nie wiem. Kurde, to był mój chyba, nawet nie wiem, co ja już strzelałem. A teraz, aha, życie mam cały czas. Tarcza słabsza, tu chyba kryształ był. Słabsza, fiolki. Trochę życia chyba w ogóle nie tracę. Jakoś tak. Nie ma, schowamy się tutaj jeszcze sobie. Porozwalamy sobie ich troszkę. I jeszcze jeden. Tu kolejny. Ile ich tam jest? Się mnoży ich. Dobra, jeszcze tam, jeszcze. O, jeszcze tam jeden. Dobra, damy Q. Tutaj nawet go nie widziałem. Idziemy troszkę do przodu sobie.
Tutaj z tych wychodzą. Kryształy. A i teraz tego tutaj sobie rozwalimy. Dobra, już jest zabity. Coś tu ma, jakąś monetę. Złoto. No i sobie tych tutaj rozwalamy. Z czarów. Szybciej będzie. Coś pisał tarczownicy, zaraz gdzieś tutaj wylecą. Bum. I z tej strony też gdzieś tutaj, ale lecą sobie. Ładnie, szybko padają to tam. Tylko trzeba trafić w nich i leży. Teraz prosto w łeb chyba. Prawie nie, w ramię dostał. Dobrze, to mi życie uzupełnia. Ja nie muszę, bo mam życie cały czas wymaksowane przez tam coś tam to co użyłem. Jakiś łuk. Uuu, szybkość niska, ale jakie obrażenia. Bierzemy sobie. Powoli będę strzelał, ale szybko będą padać. Haha. 300 wrogów zabiłem z 400. A, obrażenia od strzał teraz mam jeszcze zwiększone przez to coś. Z tyłu gdzieś jeszcze, dobra, on niech się tym zajmie tym bossem najsilniejszym. A ja sobie wezmę tych powybijam. Dobra, tu jakieś te fiolki, nie fiolki. Zobaczymy sobie, co tu mamy. Pozbieramy. Dobrze, jeszcze teraz tego. Gdzie tu jeszcze są jacyś? Proszę bardzo, podchodźcie. Oczywiście, że was rozwalę. Schodzimy na dół. Rozwalamy tę tarczę taką to mają, taką... O, hełm mu wywaliłem. Ja na czwórce żadnego tego nie mam. A to mi co dało? Zamraża ich? Czy coś? Nie wiem. Tarcza słabsza. Strzały uzupełniamy. Aha, ten łuk, mój łuk stary, słaby. Na 3 i używamy sobie tych moich czarów. Są gdzieś tam. Są jeszcze, mój się z nimi bije. Oczywiście, że mu pomogę. Zobaczymy, jaka tarcza. Teraz tędy mam iść. Dobrze. Rozwalamy ich.
Tarcza jaka? Słabiutka. Słabiutka, słabiutka, słabiutka. Idziemy sobie do przodu. Fiolka. Przyda się na później. Jest i safe. Ciemno. Dobrze. Co będziemy mieli? Strzelać się będziemy stąd. Gdzie oni są wszyscy? Tap, coś tam pisało zadania jakieś. Zobaczmy, co tu mamy za zadanie. Coś tam mieszkańców ocalić, nie wiem, dobra. Q. No i to ładnie. Tylko szkoda, że tak powoli strzelam. Ale coś za coś. Silniejsze strzały. Ale za to wolniejsze. Dobra, w ogóle najpierw sobie tego rozwalimy. E. Teraz tak zaraz podniesie. Jest, leż. Dobrze. I gdzie teraz musimy iść? Po kolei Z. Gdzieś tutaj tędy. A tu zaraz jeszcze tamten mi wyskoczy. Gdzie oni są? Tu jeszcze. Ups, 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 ups. A gdzie jest mój w ogóle? Dobra, zabity. Szukamy mojego fąfla. Dobra, tego trzeba zniszczyć. Ten jest denerwujący, zbyt denerwujący. Slash. Jest, dobrze. Tam jeszcze Jest jeden taki. One są głupie, bo i tak teleportują się. Nie trafiłem jeszcze w niego, no. Kurde. Zaraz tylko zajdę od tej strony. O, ładnie tutaj teraz mam. Q. Jeszcze ponad połowę życia ma. Dobrze, gdzie on teraz jest? Tutaj. No i leży, leży. Many już też nie mam. Nawalamy sobie w niego. R. Uleczamy się. A niepotrzebnie, bo tam gdzieś leżały takie te, co mnie chyba uleczy. Ale dobra już. Jak użyłem, to użyłem. Tam nie mogę wejść. Dobrze. Idziemy sobie tutaj gdzieś ten, gdzie on tam siedzi. Tu, tam gdzieś jest, dobra. Teraz many nie mam go jak z tych czarów na hala. To już ma końcówkę i tak życia. Zaraz padnie. Jest, zabity. Pomijamy sobie przerywnik. Scenki, przerywnik, wszystko pomijamy i sobie i Z idziemy na górę. Tam coś mamy, leży coś, nic tam, dobra. Escape i sobie ciśniemy na górę. Na speedzie. Jakiś grób, łuk, dobry będzie jakiś. Słabe obrażenia, ale za to szybciej wali. Średnia szybkość. Pomyliłem się, ja nie chcę zmieniać. Ja nie chcę. Gdzie jest mój stary łuk? Tu jest. Nie chcę, co ja w ogóle wcisnąłem. <laughs> Nie chcę zmieniać, bo za słaby jest. Szybciej wali, ale słaby. Z, gdzie mam iść teraz? Tutaj coś jest. O, tutaj mam iść. To sobie rozwalimy tam. Nie mogę? Aha, tu podchodzę i F wciskam. I kryształek dla mnie jest. Skoczymy. Jak Adaś Małysz. <laughs> Tylko że ja lepiej umiem skakać. <laughs> Dobra. Kolejny kryształ. Bierzemy sobie, podnosimy. Już mamy 4 do wykorzystania. To rozwalam, o, fiolka. Kolejne coś, o, kolejna fiolka, już mi się nie mieści. To wypełniłem sobie i tak fiolkę zdobyłem. Postaci sobie nie zbieram, wolę grać E'Larą. O, był safe. No to na tym zakończę ten odcinek. To dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym.